Kolejne spotkanie z Kamilem, kolejne spotkanie z treningiem funkcjonalnym. Rozumiem, że delikatnie podkręcamy.
Nawet nie tak delikatnie, lecimy już z naprawdę zaawansowanymi, średnio zaawansowanymi ćwiczeniami. Popracujemy dalej nad naszą górną partią, wzmacniamy barki.
No to co? Rozpoczynamy Aktywny Śląski.
Zapraszam. W tym ćwiczeniu wykorzystamy krzesło. Im wyżej będziemy mieli podpór, tym ćwiczenie jest łatwiejsze. Wykonujemy pompkę, łokcie prowadzimy wąsko przy ciele, schodzimy głęboko, klatką piersiową do podporu. Im wyżej ramiona, tym łatwiej. Jeśli chcemy ćwiczenie utrudnić, wystarczy, że podpór będzie niżej. Tułów wyprostowany, kręgosłup sztywno, pracują same ramiona. W następnym ćwiczeniu przydadzą nam się dwa krzesła. Podpieramy się o krzesła, biodra mamy pomiędzy nimi. Schodzimy najgłębiej jak możemy. Tułów prowadzimy w linii nadgarstków. Schodź głęboko poniżej dziewięćdziesięciu stopni. W poprzedniej wersji wykonywaliśmy ćwiczenie w podporze tyłem. Schodziliśmy maksymalnie do dziewięćdziesięciu stopni i jeśli w tamtym ćwiczeniu mieliśmy problem z bolesnym barkiem, w tym ćwiczeniu również schodź do dziewięćdziesięciu stopni, nie pogłębiaj. Jeśli ból nie występuje, schodź na sam dół, maksymalnie rozciągaj tył ramienia, triceps, maksymalnie rozciągaj bark. Pośladkami schodź do samej podłogi. W kolejnym ćwiczeniu wykorzystujemy gumę oporową. Nie szalejcie tutaj zbyt szeroką taśmą, ćwiczenie jest naprawdę trudne, chociaż wygląda bardzo niepozornie. Cienka taśma jest zaczepiona o naszą stopę. Ręka prosta, wznos w bok, przytrzymanie około sekundy, opuszczasz. Tułów nieruchomo, ściągnij łopatki, barki opuszczone, żebyś nie podciągał barków do uszu. U góry przytrzymanie. Kończysz jedną rękę, od razu przechodzisz do drugiej. Łopatki ściągnij, tułów nieruchomo. Wznos wykonuj samym barkiem. Ręka sztywna w łokcie i w nadgarstku.
W alternatywie stojąc, zaczepiamy taśmę na stopie, łapiemy taśmę w nachwycie, łopatki ściągnięte, brzuch spięty, wznos bokiem. Analogicznie przytrzymujemy sekundę, powoli opuszczamy. Pełna kontrola w tułowiu, bez odginania kręgosłupa na boki, bez skręcania się. Im szerszą taśmę wybierzesz, tym ćwiczenie będzie trudniejsze. Nie unoś barku do ucha. Łopatka musi być opuszczona. Kończymy serię na jednej ręce, przekładamy taśmę na drugą stopę i od razu przechodzimy do drugiej strony. Brzuch spięty, łopatki ściągnięte. Wznos ręki bokiem. Ręce kładziemy na podłodze. Zakładamy nogę na nogę, kostką na kolanie. Ręce w koszyczek, czyli nadgarstek uniesiony, opieramy się palcami. Podwijamy dolną nogę razem z pośladkami do góry. W momencie unoszenia bioder wykonujemy wydech. Opuszczając, nabieramy powietrze. Mięśnie brzucha muszą nam tutaj współpracować z przeponą. Po wykonaniu serii na jednej stronie przekładamy kostkę na drugie kolano i od razu ćwiczymy na drugim kolanie. Im mocniej podwiniemy biodra do góry, tym lepiej. Pilnujemy, żeby głowa leżała swobodnie, nie wbijamy potylicy w ziemię. Łopatki leżą, podwijamy najpierw pośladki i delikatnie odcinek lędźwiowy kręgosłupa.